Cześć, tu Szczavi i witam was w pierwszym odcinku z serii Skyrim oczami Asasyna, czyli serii takich poradników do tego, jak stać się fajnym asasynem i ogólnie gameplayów, e, gameplayów takich e, jakby prezentacji umiejętności tej klasy postaci w Skyrim. Zacznę od prezentacji swojej postaci. Jest to Khajiit. Jak widzicie, mam na sobie fajne itemki. Zaraz przejdziemy do perków, albo już teraz, ok. Zniszczenie. W magię nie inwestowałem nic. Zaklinanie jest na setnym levelu. pięć perków przeznaczonych na level zaklinacz. Misterne zaklinanie, zaklinanie pancerzy i dodatkowe zaklinanie, które jest, się bardzo przydaje do nakładania po dwóch zaklęć na jakieś fajne pancerze, o których ogólnie o zaklinaniu, alchemii i robieniu zajebistych pancerzy macie teraz w prawym górnym rogu. Poradnik będzie do tego. A się wysłowić nie umiem. Dobra, macie poradnik w prawym górnym rogu, adnotacja jest do niego. Kliknijcie sobie i zobaczcie, jak zrobić sobie zajebisty pancerz, rozwijając zaklinanie, alchemię i kowalstwo, pancerz i bronię. Ogólnie jak stać się niepokonanym. Dobra, dalej jest kowalstwo również na setnym levelu, gdzie najważniejsze perki to magiczny kowal, który pozwala ulepszyć magiczne oręże oraz pancerze, smocza zbroję, czyli tworzymy sobie najlepsze e, lekkie pancerze w grze, które można samemu stworzyć, i kowalstwo Daedr, czyli najlepsze ciężkie pancerze i bronie, które można sobie samemu wytworzyć. Ciężki pancerz nic, blokowanie też, broń dwuręczna też nie. Na początku grałem bronią dwuręczną, bo nie mogłem się zdecydować, że chcę być asasynem. I tak mi trochę wbiła. Jednoręczna już troszkę wyżej, bo na sześćdziesiątym piątym, łucznictwo na siedemdziesiątym pierwszym levelu, silniejsze napięcie cztery na pięć, pewna ranka, czyli przybliżenie widoku podczas celowania spowalnia upływ czasu o pięćdziesiąt procent, bardzo przydatny perk, naprawdę. Razem z sokolim wzrokiem stworzymy jakby taką jedność, czyli wciśnięcie bloku powoduje przybliżenie obrazu. Potężny strzał to właściwie, no, mm, tego nie chciałem, ale chciałem, pozwala o trzydzieści procent szybciej napiąć łuk, czyli szybki strzał. Niedawno kupiłem, bardzo też fajna umiejętność. I ogólnie sobie w łucznictwie będę chciał wykupić większość perków, o ile nie wszystkie. Lekki pancerz, nie mam nic. sześćdziesiąt dwa umiejętność, ale nie mam żadnego perka. Skradanie, dziewięćdziesiąty level. Gdy się skradasz, o czterdzieści procent trudniej cię wykryć, czyli niewykrywalność pięć na pięć, cios, cios w plecy, ataki zaskoczenia bronią jednoręczną zadają sześciokrotnie większe obrażenia, więc bardzo przydatny perk. Zabójcza celność, ataki zaskoczenia z łuku zadają trzykrotnie większe obrażenia, również przydatny. I ostrze zabójca, więc ataki sztyletami z zaskoczenia zadają teraz w sumie piętnastokrotność standardowych obrażeń. Jeszcze w połączeniu z moimi rękawicami Mrocznego Bractwa, które mam na sobie, to jest łącznie razy trzydzieści obrażeń atakami z zaskoczenia sztylet, yy, przy atakach z zaskoczenia sztyletami, więc naprawdę bardzo dużo. Później jest ciche stąpanie, że hałas pancerza, pan, pancerza zmniejszono o pięćdziesiąt procent, lekki krok, nie uaktywniamy płyt naciskowych, możemy robić przewroty, chodzenie i bieganie nie wpływają na ryzyko wykrycia i wojownik cieni. Sobie też zostawiłem perka jednego na właśnie tą umiejętność. Kucnięcie przerywa na chwilę walkę i zmusza oddalonych przeciwników do ponownego poszukiwania celu. Tak więc tyle to by było ze skradania.
Czyli głównej umiejętności yy, w, i razem z łucznictwem w fachu asasyna. Otwieranie zamków wysoki level, ale też nie mam żadnego perka, tak samo jest z kradzieżą, chociaż nie tak samo, jest niski level. Retoryka, dużo rzeczy sprzedawałem, sztyletów i tak dalej, których zaklinałem, żeby właśnie wbijać te levele. Tak samo mikstur, tak jest właśnie alchemia na setnym levelu, czyli przygotowane przeze mnie mikstury i trucizny są dwa razy silniejsze, przygotowane przeze mnie mikstury przywracające zdrowie, magii lub kondycję są o dwadzieścia procent skuteczniejsze i przygotowane przeze mnie mikstury o pozytywnych efektach są silniejsze o dodatkowe dwadzieścia pięć procent, więc ogólnie perki powodujące, że mikstury są silniejsze. I iluzja na dwudziestym piątym levelu, ale tak właśnie zacznę teraz wbijać iluzję, jakieś czary kupować, przeznaczać na to perki, bo to też się przydaje w fachu asasyna. A ja z tego do tej pory nie korzystałem, co i tak nie pozwa- pozwalało mi robić. Zresztą zaraz zobaczycie na prezentacji, jak pokażę wam, jak rozpierdalam strażników pękniny i giganty. Tak więc jakoś jakości rozgrywki z tego nie tracę, ale mimo wszystko będę chciał sobie się jakoś w tej yy, iluzji podszkolić. Tak więc w następnych odcinkach już pewnie zobaczycie jakieś czary niewidzialności i tak dalej. No i to by było na tyle z moich umiejętności perków. czterdziesty szósty level, gram Khajiitem. Okej. Przejdźmy do ekwipunku i do broni. Jest brzytwa Mechrenusa, ulepszona na legendarny, czterdzieści siedem obrażeń, bez żadnego perka do broni jednoręcznej. Pamiętajcie, to nie jest tak, że ja mam jakieś umiejętności jakieś takie super fajne i w ogóle. I trafienia mają niewielką szansę na natychmiastowe zabicie. A więc ta brzytwa się bardzo przydaje, bo jak kogoś zaatakuje, to od razu podrzynam mu w większości przypadek gardła, czyli robię te fajne finishery, czyli natychmiastowe zabicie. Wystarczy, że się zakradnę, nawet od przodu i tak podcinam mu gardło. Daedric Freeze, czyli jeden z moich mieczy jednoręcznych deadrycznych cel, z zaklęciem cel traci piętnaście punktów zdrowia i kondycji od obrażeń od razu. Później jest Daedric Fire, czyli drugi z tych mieczy. Zadaje celowi szesnaście punktów obrażeń do ognia. Płonące cele odnoszą dodatkowe obrażenia. I Daedric Soul's Dagger, czyli napełnia klejnot duszy, jeśli cel umrze w ciągu trzech sekund z obrażeniami siedemdziesiąt osiem. To są moje dwa sztylety, dwa miecze. Dalej są ebonowe strzały, Fire Snar- Sniper Bow. trzysta szesnaście obrażeń od łuku, razem z tymi perkami, które mam, więc tak naprawdę to on ma trochę mniej. Po prostu moje umiejętności tak go wykorzystują. Plus jeszcze ekwipunek, który zaraz wam pokażę i zadaje celowi piętnaście punktów obrażeń od ognia, płonące cele odnoszą dodatkowe obrażenia. No i siekiera, żeby rąbać drewno na strzały, bo mam za-, zainstalowany mod, że mogę robić sobie strzały. I wyszczerbiony kilof, czyli ten easter egg z Minecrafta. Notched pickaxe w angielskiej wersji. No więc przejdźmy do ubrań. Nie wiem, na co mi ebonowy hełm, chyba go gdzieś znalazłem, na to nie zwracajcie uwagi. Mam amulet wymowy z, z Gildii Złodziei. Próby perswazji w dialogach będą prawie zawsze udane, więc to przydatny. Ale na sobie mam akurat, <laughs> nazwałem oba ring, to mnie rozwala. Arche Sneak Ring. Dwa zaklęcia założone na naszyjnik i na, i na pierścień. Łuki zadają o czterdzieści siedem procent obrażeń więcej, skradanie lepsze o czterdzieści siedem procent i to jest, są te same zaklęcia.
Buty słowika pozwalają noszącemu cicho się poruszać, oczywiście ulepszony na legendarny. Kaptur słowika, rzucanie czarów iluzji kosztuje siedemnaście procent mniej. Jeszcze mam kaptur mroku, ten muszę jakoś upgrade'ować też na legendarny, żeby miał lepszy pancerz. Ale to niedługo to zrobię. Dopiero niedawno założyłem, bo fajnie wygląda, jeszcze daje premię do czarów iluzji właśnie, którymi chcę się teraz zająć niedługo. Dive ring, czyli pozwala pływać pod wodą bez ryzyka utonięcia. Tak sobie go noszę, że jak będę nurkował, sobie założę. Rękawice mroku. Cios w plecy zadaje podwójne obrażenia. To są te koksiarskie rękawice, naprawdę. Nie ma takiego zaklęcia, nie da się tak zachnąć przedmiotów, więc te rękawice są jedyne w swoim rodzaju. Skórzane karwasze, mhm. Nie zwracajcie na to uwagi. To chyba znalazłem w jakimś gigancie. Zbroja mistrza gildii złodziei. Udźwig zwiększono o pięćdziesiąt punktów. Po prostu ta zbroja fajnie wygląda. Ładnie mi się komponuje. A przez zbroję słowików wystawał ogon i mi się to zbytnio nie podobało, więc zmieniłem na tą zbroję gildii złodziei, a ten udźwig zwiększony zawsze też się przyda. Chociaż pewnie w niedalekiej przyszłości zmienię ją na jakąś inną. No więc to by było na tyle z tego całego ekwipunku i ogarnięcia perków, umiejętności i tak dalej. Zapraszam do prezentacji i pokazania, na co stać mojego Khajiita. I mam nadzieję, że wam się spodoba.
Stop in my mind, my mind, stop, stop in my mind, my mind, stop, stop in my mind, stop, stop in my mind. Stop, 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 stop in my mind, my mind, my mind.
Stop. Stop in my mind. Stop in my mind. Stop. Stop in my mind.
Tak więc to by było na tyle z tej mojej prezentacji potęgi asasyna. Tu jeszcze sobie później smoka zabiłem, bo od razu przyleciał. Ciekawie, ciekawie, kilka strzał poszło i zginął. Od razu z góry zaznaczę, że nie było w tym żadnego cheatowania, po prostu czyste, rozwinięte umiejętności i ta przewaga tej klasy postaci według mnie nad innymi i ta przyjemność cała z grania jest niesamowita. Strzelałem w gości, oni mnie nie mogli zobaczyć, po prostu cały czas szedłem do tyłu. Jeszcze przewagę daje to, że jest noc i nie mogli mnie dzięki temu wykryć. Podstawą w ogóle grania takim asasynem jest jeszcze to, żeby cały czas być w ruchu, żeby cały czas robić te przewroty, żeby nie stać w miejscu, bo tak to prędzej czy później kogoś wykryją. Robimy, strzelamy, kilka przewrotów, oni podbiegną w to miejsce, z którego był strzał, znowu ich ostrzeliwujemy i tak w cały czas. I jeszcze jak jest noc, otwarte przestrzenie, to po prostu nikt nie ma z, z takim asasynem, asasynem szans. Widzieliście? trzydziestu pięciu strażników i dziesięć gigantów naraz. I nie mieli nic do powiedzenia. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam na kolejne takie e, odcinki z serii Skyrim oczami asasyna. Będą poradniki do tego, jak dojść do takiego poziomu, jak ja e, obecnie mam, nawet lepszego. Będą poradniki, jak, jak to mniej więcej wygląda granie asasynem i takie inne, i takie inne. I będzie też trochę soczystego, zwykłego gameplay, gameplayu, różniącego się od Zagrajmy w Skyrim, które prowadzę. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało i tak jak powiedziałem, zapraszam do kolejnych odcinków. Na razie.